Mam na imię Anna, jestem na kursie w Szkole Jazdy Kursant. Ubiegam się o prawo jazdy kategorii B, automat. I rozpoczęłam dzisiaj drugi etap, czyli praktyczny, stosowanie teorii w praktyce.
I dzisiaj mamy tak naprawdę pierwszą jazdę, taką kursową, prawda?
Pierwszą jazdę. To te...
Jesteśmy z panią Anią, tak, jesteśmy z panią Anią już na etapie jakby ruszania, dopasowania układu kierownicy, ułożenia rąk, tego zwalniania, połączenia tej synchronizacji. Wytłumaczyliśmy sobie już wszystko, wcześniej już jakby jesteśmy na, na drugiej godzinie, więc teraz pani Ani bardzo ładnie idzie, będziemy pewne rzeczy korygować, no i próbujemy. Pani Aniu, to ruszamy.
Ruszamy.
Tak. Pamiętamy, co mamy zrobić, pamiętamy o tej korygowaniu toru jazdy.
Tak.
Bardzo ładnie. Tak. I próbujemy sobie, jedziemy, tak. Na najbliższym skrzyżowaniu, Pani Aniu, będziemy skręcać w lewo. Czyli tak.
Tak.
Pamiętajmy, że staramy się tymi samymi palcami to włączyć, dobrze?
Tak.
Dobra, okej. Teraz będziemy w lewo. Tak. Jeszcze nie, jeszcze nie. Tak, spokojnie. I w lewo tą, lewo. Tą, tu, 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 Pani Aniu. Tu, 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 tu.
Tak, to lewo.
Tak. Dobra. Ale dobrze, dobrze. Trzymamy tor jazdy. Jest taka droga, taka trochę nierówna, tak?
No, takie kocie łby, jak to mówią.
Ale tak. Tak. Powiedzieliśmy sobie z panią Anią, że na początku nie, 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 jakby nie zwracamy uwagi, to ja tutaj jestem odpowiedzialny za przepisy i, i te zasady pierwszeństwa i pieszych. Pani Ania skupia się tylko na razie na technice prowadzenia pojazdu, żeby to wszystko ładnie... Będziemy na skrzyżowaniu najbliższym, pani Aniu, skręcać w lewo. W lewo, tak, dobrze.
Tak.
I co teraz jest? O, puszcza nas, bardzo dobrze. Ale tutaj korygujemy troszeczkę. Dobra. I w lewo, pani Aniu. W lewo, czyli poczekaj, poczekaj. Musimy, nie, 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 nie. Musisz dać kierunkowskaz w lewo.
No
No to jedziemy. Co teraz jedziemy? Pomalutku. Tylko tak do krawężnika, pani Aniu, bo tak to w, nie, w niego wjedziemy. Tak, do krawężnika jeszcze, do krawężnika. Dobra. I tutaj wyprowadzamy samochód. Bardzo dobrze. I jak mamy wyprostowane koła, mamy, to co wtedy?
Tak, naciskamy gaz.
Tak jest, dodajemy gazu. To jest ten moment. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak jest, tak właśnie jest. Powolutku, powolutku dodajemy gazu, żeby jakby tu jest wolno, bo tu jesteśmy w strefie ograniczonej prędkości, jest wszystko ok, ale żeby tą jazdę to trochę tej dynamiki delikatnie spróbujemy, żeby właśnie tą technikę trenować skrętu, dobrze, Pani Aniu?
Tak.
No dobra. Będziemy na skrzyżowaniu najbliższym skręcać w prawo. Pamię- tor jazdy, tor jazdy, Pani Aniu. Tor jazdy. Będziemy skręcać w prawo. Pamiętajmy, żeby nie za blisko prawej, bo nam musimy to korygować. Korygujemy, kierujemy, korygujemy. I w prawo będziemy skręcać. Co mamy przed skrętem zrobić, Pani Aniu?
Popatrzeć.
Nie, ale oprócz tego, bo już znowu nam ucieka samochód.
Zahamować lekko.
Nie, zwolnić, tak?
No wolno.
Skręcaj w prawo. W prawo. Skręcaj w prawo. No, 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 dawaj, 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 bo to mamy drogę. No, jedziemy, jedziemy. Delikatnie.
Mhm.
Tak jest. Pamiętaj o rękach, o rękach, ręce, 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 ręce. Tak jest, tak jest. Znowu nam, mamy taką przypadłość, że wolimy się zatrzymać na skrzyżowaniu. Pani Aniu, prawda?
Tak.
Musimy tego, to musimy zlikwidować. Mamy zwolnić, czyli jaka była kolejność działania?
Włączam kierunkowskaz, lekko zwalniam.
Kowskaz, później, super,
Pamiętam o korygowaniu toru jazdy.
o, tak, tak jest, tak jest. Czyli nie zatrzymujemy, ale zwalniamy. I w prawo na skrzyżowaniu.
Zwalniam.
To koryguj, koryguj, bo wjedziemy w krawężnik. Koryguj, koryguj. Będziemy skręcać w prawo. Co musimy przed skrętem zrobić?
Lekko zwolnić.
Zwolnić. Jeszcze, jeszcze, to za mało.
Tak.
I troszeczkę nam ucieka na zewnątrz. Bardzo nam uciekł na zewnątrz samochód. Czyli łapki, łapki, łapki. Czyli te łapki, co mówiliśmy, one muszą tak pokręcić, Pani Aniu, żeby znaleźć się na swoim pasie. Bo one były zbyt, zbyt wolne, te ręce były zbyt wolne i wylądowaliśmy na lewym pasie, na, sąsied, na sąsiednim pasie, na, na sąsiednim pasie, dobra?
Tak.
Czyli yy, już było lepiej odnośnie zwolnienia, tylko że to zwolnienie zbyt było zbyt małe w tym momencie jeszcze. Czyli pamiętajmy, musimy to jakby mm, e, wyśrodkować. Nie za dużo, nie za mało. Koryguj, koryguj. Teraz nie, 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 bo ja muszę zatrzymać. Nie, Pani Aniu, zobacz, że teraz wjeżdżasz w ten samochód. Zobacz. Czyli jak masz problem, że z naprzeciwka jedzie, to się zatrzymaj, ale nie zjeżdżaj do prawej, bo w tym momencie byśmy mieli tutaj problem. Czyli co musimy zrobić z kierownicą? No, śmiało, śmiało, jeszcze, jeszcze.
Tak.
Tak, bo tu mamy jeszcze, jeszcze, tak, super.
Sprzęgło.
Dobra. I jedziemy. Tu akurat sprzęgła nie mamy, tylko cały czas balansujemy, Pani Aniu, wiadomo, nie? Gaz, hamulec, gaz, hamulec, tak?
Tak.
Dobra.
I troszeczkę żywiej delikatnie, bo chcemy już delikatnie.
I teraz będę skręcał
Będziemy skręcać w prawo, Pani Aniu, ale musimy swoim pasem jechać, bo teraz znowu nam ucieka samochód i korygujemy. To korygowanie nas będzie cały czas nam będzie towarzyszyło, to, towarzyszyło, więc to wszystkich dotyczy. Korygowanie, każdy kierowca musi w jakiś tam sposób korygować tor jazdy. Teraz będziemy skręcać w prawo, Pani Aniu, czyli do prawej, do prawej, tak. Nóżkę z gazu, jak jest za szybko, czy za tego, to sobie zwolni. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. I łapki, dobrze łapki, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jak się wyprostowało, to co teraz trzeba zrobić?
gaz.
No właśnie. Czyli tylko, tylko znowu, widzisz, znowu to samo. Znowu wjeżdżamy w samochody z prawej strony. Jeżeli coś jedzie z naprzeciwka, to zwolnij, ale nie zjeżdżaj do prawej, bo stoją samochody zaparkowane. Ja muszę wtedy łapać za kierownicę. Dobrze, Pani Aniu?
Rozumiem.
Dobra. Dobra. To korygowanie, tak jak mówiłem. Dobrze. Cały czas korygujemy. Cały czas będziemy korygować. Spróbujemy tym razem skręcić w lewo i ta kolejność rzeczy, którą mówiliśmy. I koryguj, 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 bo jedziemy w prawo. No właśnie. Byśmy byli za blisko. Korygujemy. I w lewo będziemy skręcać. Za bardzo dobijamy do prawej. I mamy, wjeżdżamy tutaj już. O, właśnie. I teraz za bardzo w lewo, Pani Aniu. Nie, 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 nie. Dlatego, że tu ta, ten odcinek drogi to jest droga dwukierunkowa. Nie możesz do lewej strony, ale to my mamy jeszcze z przepisami kawałek. No to jeszcze podejdź do przodu, do przodu, podejdź do przodu.
Tak.
Daj nóżkę na ten, na gaz. Musimy. Podejdź, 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 podejdź.
Ojej. <laughs>
Jedziemy, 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 jedziemy. No dawaj, dawaj w prawo. Mówiłem, troszeczkę za mocno. Jedziemy dalej. Podejdź troszeczkę.
Ale
No delikatnie, delikatnie. Dobra, dobra. I teraz w lewo i w lewo kierunkowskaz, w lewo kierunkowskaz, w lewo.
w lewo.
I jedziemy, tak? Łapki kręcą. I do prawej, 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 Pani Aniu. Bardzo ładnie, do prawej. O, właśnie. I jesteśmy. Tak jest. Pamiętaj, ten tor jazdy jest bardzo ważny, tak? Zaczynamy z prawej strony, tak? I teraz jeszcze raz pokręcimy w lewo, dla to, dlatego, żeby jeszcze sobie przypomnieć tą zasadę. Teraz skręcimy w lewo, Pani Aniu.
Tak.
Dobrze. Dobrze. Tu zasada to podpowiem, bo jeszcze przepisy nie, nie, nie jesteśmy na tym etapie. To wiadomo. Tu, ale jedziemy, jedziemy, jedziemy. I skręcamy w lewo. Musisz tutaj z przodu przepuścić jeszcze na chwilę. Daj, powtórz kierunkowskaz. Dobra. Dobra, zatrzymam się, tak, bo musimy przepuścić. I teraz możemy w lewo jechać. Jedziesz w lewo, daj. Daj kierunkowskaz, jedziemy, jedziemy, gazu. I musisz szeroko, i szeroko. Widzisz, o to mi chodziło, że nie możesz na lewy pas wjechać, tylko na ten swój. Tak? Bo jest ruch w Polsce prawostronny, a droga, w którą, a droga, w którą e, jedziemy, jest drogą dwukierunkową. Cały czas będziemy jakby w tym kierunku trenować, cały czas musimy trenować w ten sposób, żeby ten tor jazdy już był taki samodzielny. Już tam troszeczkę do prawej za bardzo, dobra.
Okej, okej, teraz dobrze, teraz dobrze.
Teraz gdzie skręcam?
Tak po łuku pojedziemy. Tak, droga, widzisz, asfaltowa jest, po łuku.
Tak.
Tak. Pilnuj tego toru swojego jazdy. Dobrze, dobrze. Czyli proszę zobaczyć tutaj delikatne ruchy kierownicą, prawda? Bardzo delikatne. Dobrze, tylko nie uważaj, bo samochody. Czyli musimy uważać, bo samochody. Tak jest.
Teraz chyba muszę za...
Oni mają tam miejsce, to nam troszeczkę zjadą, myślę, a jak nie, to do prawej. Tak, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Jak będzie, Pani Aniu, problem, to nie krępować się, zatrzymać. Nie mieć oporów do zatrzymania. Walczymy. O, ucieka nam za bardzo teraz. Dobra. To wszyscy na początku mają problem z tym utrzymaniem toru jazdy. I będziemy na skrzyżowaniu w lewo, Pani Aniu. Czyli kole.
No.
Tak. Co musimy przed skrętem zrobić?
Lekko przyhamować.
Tak, ale żeby się toczył mimo wszystko. I tor jazdy. Cały czas pilnuj toru jazdy. Szeroko, szeroko, pani, nie skręcaj tak. Za szybko by było. Musisz szeroko, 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 szeroko. Tam, gdzie jest krawężnik po prawej, widzisz? Szeroko, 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 szeroko. O, właśnie. I teraz tak, ale spokojnie, te ręce na... O, nie, nie, nie.
O, wjechałam na krawężnik.
Ajajajajaj, panie. No właśnie.
Bum.
Bum, bo dlatego, że ręce za wolno popracowały. No nie? Za wolno troszeczkę popracowały. No to nic, jedziemy, ruszamy dalej, próbujemy. Dobrze, Pani Aniu, widać, że musimy cały czas pracować nad tymi rękami. Tu jest klucz. Ręce dzisiaj dla nas to jest klucz.
Tak.
Bo nogi już nieźle funkcjonują, jest nieźle. Czasami aż za bardzo zatrzymujemy, ale na pewno mamy problem z rękami. Teraz skręcimy w prawo.
Mhm.
Tak. I też tor jazdy. Już tu jest ważny tor jazdy. Tutaj. Ucieka ci samochód. Ty masz cały czas trzymać się. Jeżeli w prawo, to blisko prawej i znowu tutaj prawej. Do prawej, do prawej, Pani Aniu. Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej. I to jest nasz tor jazdy, tak? I teraz jest prostowanie moment. Bardzo dobrze. Teraz tak.